Witam serdecznie. Z racji tego, iż kanał, na którym się znajdujesz, jest bardziej plotkarski niż typowo o rolnikach z Podlasia, a zainteresowanie tym tematem jest spore, to polecam kanał Gienka i Andrzeja na YouTubie, w którym na bieżąco dowiemy się, co nowego u naszych bohaterów.
Ładna pogoda, oglądajcie nas na YouTubie. Gienka i Andrzeja. Plutycz.
No, wchodzimy na własny kanał i chcemy jak najwięcej tych subskrypcji mieć i zobaczymy, jak to będzie dalej trwało, co to z tego powstanie.
Link do tego kanału znajdziecie w opisie tego filmu. A ja ze swojej strony zapraszam do odwiedzania i subskrybowania mojego kanału, gdyż na 10 tysięcy subskrybentów zorganizujemy konkurs, a nagrody zostaną rozlosowane pomiędzy wami. A i oprócz tego planujemy nową serię ciekawostek, także zapraszam do subskrybowania, dzwoneczka i słyszymy się w kolejnym odcinku.